Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jakub Henke, witam w programie Galaktyka Pomerania, programie realizowanym przez Telewizję Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy, gdzie właśnie się znajdujemy. Wszystko działa. Szanowni Państwo, skoro znajdujemy się w Galaxy, to od Galaxy sobie zaczniemy dzisiejszy program i jak już nie pierwszy raz, a wręcz cyklicznie w naszym studio Joanna Dybowska z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy właśnie. I od pani Joanny za chwilę dowiemy się, dlaczego warto, dlaczego warto się Dlaczego warto się do Galaxy wybrać, oczywiście poza samymi zakupami. Pani Joanna co prawda dzisiaj trochę niedysponowana, jeżeli chodzi o fonię, ale na pewno damy radę. Dzień dobry przede wszystkim.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Fonicznie rzeczywiście nie najlepiej.
A cóż się stało, że tak?
A, <clears throat> no, tak zwykle okres przejściowy, przeziębienie, najpierw mąż, teraz ja.
Aha, no tak bywa.
Także rodzinnie tak bardzo. <clears throat>
To w szaliku trzeba chodzić, pani Jasiu. Ja wiem, że zima nam odpuściła o, ostatnimi czasy, ale jednak
Chodzę i w czapce. Niestety ani szalik, ani czapka nie pomogły, zarazki i tak przelazły.
tak to bywa. Widać jakiś wirus.
<laughs> Widocznie tak. Mam nadzieję, że nikogo nie zarażę poza tym. <clears throat> Także przepraszam z góry za efekty dźwiękowe.
Tak, to, to myślę, że to nawet tak ciekawe, z lekką chrypką to się, to się czasami można traktować jako walor, szczególnie jeżeli się śpiewa. Może...
To się nazywa sznaps baryton. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Dobrze, to przejdźmy w takim razie e, do Galaxy i tego, cóż w najbliższym czasie będzie można tutaj e, zobaczyć, w czym wziąć udział. E, to na początek zobaczyć, bo już mamy wystawę, czyli trochę kultury w Galaxy. Pogoń na kulturę.
Rzeczywiście w Galaxy w tej chwili gościmy już po raz trzeci <clears throat> wystawę prac pana Ryszarda Pilcha ze Stowarzyszenia I Love Szczecin pod takim tytułem Pogoń na kulturę. Dlaczego akurat Pogoń i dlaczego na kulturę? Dlatego, że tym razem na zdjęciach pana Ryszarda, który Szczecin okiem Pilcha obserwuje już od czterech lat, można zobaczyć wszystkie murale i wszystkie te prace, którzy, które wykonali miłośnicy Morskiego Klubu Sportowego, Morskiego Klubu Piłkarskiego Pogoń Szczecin. Jest to marka bodaj najbardziej znana od kilkudziesięciu lat w Szczecinie, najbardziej rozpoznawalna, stale aktualna. Klub dalej nazywa się Morski. I no, można zobaczyć, jak Miłośnicy klubu manifestują swoje uczucia na ścianach, murach, rozmaitych miejscach, na samochodach, bo i takie również prace tutaj można obejrzeć, jak manifestują swoją miłość właśnie do szczecińskiej Pogoni.
No to warto na pewno tej wystawie się przyjrzeć, a później ewentualnie wybrać się w miasto, powiedzmy, w poszukiwaniu tych różnych twórczości tak naprawdę.
Sądzę, że każdy szczecinianin rozpozna kilka miejsc, które ma koło siebie. Ja sama znalazłam trzy zdjęcia prac, które dosłownie mam, praktycznie patrzę na nie z okna codziennie swojego domu. W związku z powyższym myślę, że, że na pewno każdy swój kawałek dzielnicy i ten znaczek Pogoni rozpozna. Tym ciekawsza jest ta praca, można po prostu przyjść i poszukać.
No być może, chociaż z drugiej, z drugiej strony jak coś się na co dzień widzi gdzieś tam za, za oknem, to czasami już się tego nie zauważa, więc być może będzie można nie, nie, niektóre takie murale odkryć sobie na nowo.
No i okazuje się, że jest to i kultura, i sztuka w jednym.
Jakby nie patrzeć. E, oprócz tej wystawy jeszcze mówiła Pani, że jest taka mini wystawa związana z olimpiadą, która właśnie trwa.
Tak, rzeczywiście <clears throat> wystawa związana z olimpiadą, a dokładnie z firmą cztery F. Jak wiemy, firma cztery F zaprojektowała i przygotowała kolekcję ubrań dla naszych olimpijczyków. I tą kolekcję ubrań można obejrzeć na zdjęciach na poziomie drugim, vis-a-vis sklepu Levis, jak się idzie do Multikina. Tym jest to ciekawsza sesja, że głównie pokazywana na naszych skoczkach narciarskich, czyli całą drużynę można zobaczyć, jak oni się prezentują w pełnej gali, właśnie w tych strojach zaprojektowanych przez cztery F. Zapraszamy na drugie piętro.
Dobrze.
A, zapomniałam powiedzieć, wystawa pana Pilcha potrwa do dziesiątego marca, natomiast wystawa cztery F będzie możliwa do obejrzenia tylko do poniedziałku.
E, proszę. No to przynajmniej jeżeli chodzi o, to, o tych naszych skoczków, jak ktoś z Państwa chciałby ich y, zobaczyć w ich y, olimpijskich strojach, to warto się jak najszybciej tutaj wybrać. dwudziesty drugi sobota to jest kolejna Akademia Malucha, tym razem pod tytułem Dlaczego samoloty latają? Czyli rozumiem, że trochę nauki się wkrada nam w Akademię Malucha.
Tym razem będzie naukowo, czyli dzieci będą mogły się, myślę, że rodzice też będą mogli dowiedzieć się, dlaczego ptaki latają, dlaczego latają samoloty, <clears throat> jak to wygląda, jaki jest, powiedzmy, jak to jest z lotem balonu, na czym to wszystko polega, jak jest z tym ruchem właśnie takim w powietrzu, ruchem skrzydeł. Będzie można sobie tutaj popróbować na różnych przykładach, jak te, jak latają papierowe samolociki, także na pewno murowane cztery godziny od dwunastej do osiemnastej będzie można tutaj, przepraszam, od czternastej do osiemnastej będzie można tutaj w sobotę spędzić, dowiadując się wielu ciekawych rzeczy o lataniu tym razem.
Czyli zapraszamy zarówno maluchy, jak i pewnie y, tych starszych dorosłych, którzy nie wiedzą, jak to jest, że niektóre przedmioty po prostu latają.
Latają.
Y, I już powoli wchodzimy w marzec, drugiego marca, niedziela okazji.
Okazję na buty, tak jak pani to powiedziała, czyli rozumiem, że, że, że głównie tutaj obuwnicze stoiska.
Głównie sklepy obuwnicze, tym razem dziesięć, dziesięć <clears throat> placówek z Galaxy przygotowało specjalne oferty. W większości są to oferty, które dotyczą już nowej kolekcji wiosna-lato i można będzie tą kolekcję akurat w tym dniu, czyli drugiego marca, nabyć ze specjalnymi rabatami. Także tym chętniej zapraszamy. Mam nadzieję, że wiosna wreszcie, <clears throat> przepraszam, zawita do, nie tylko tutaj do Galaxy, do sklepów, ale również na zewnątrz. Chociaż tak naprawdę wiosennie to jest przez cały czas.
Na zewnątrz nie jest tak źle. No wczoraj było tak dziesięć stopni, jak dobrze, o ile dobrze pokazuje termometr w moim samochodzie i słonko świeciło, więc tak inaczej, jeżeli zima nie wróci, to, to, to być może będzie już nie <laughs> będziemy ogłaszać na, na, nadejście wiosny.
Jeżeli zima nie wróci, ale myślę, że myślę, że w którymś momencie ta zima i tak musi odpuścić, więc można po prostu te buty już sobie kupić na zapas.
A czemu nie? Dobrze, czyli do marca mniej więcej żeśmy sprawę ogarnęli, wiemy dlaczego warto w Galaxy się pojawić. Oczywiście jest jeszcze cała masa powodów, pewnie tyle ile tutaj różnego rodzaju sklepów, kin i kręgielni. Ja sam już nie wiem co tu jest, ale jest, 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 jest wiele rzeczy.
Na pewno jest rozrywka, na pewno są zakupy, na pewno jest gastronomia, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
No to skoro każdy znajdzie coś dla siebie, zapraszamy serdecznie. Ja pani Joanny już nie męczę, proszę leczyć gardło i następnym razem mam nadzieję, że widzimy się w pełnym zdrowiu.
Ja też mam taką nadzieję.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, teraz przerwis na serwis informacyjny telewizji, yy, przepis, przerwa na serwis informacyjny telewizji Pomerania, yy, a po serwisie wracamy z naszym programem yy, i nasz kolejny pierwszy gość, tym razem też stały Grzegorz Kluczyński. Zapraszam.